Cześć moi drodzy, wraz z moim kumplem Krzyśkiem zdecydowaliśmy spróbować nową grę Valheim, która od niedawnego jej wyjścia na Early Access na Steamie zdobyła bardzo dużo popularności, osiągając 3 miliony sprzedanych kopii. Mam nadzieję, że będę miał okazję zrobić dłuższą recenzję w najbliższej przyszłości, ale na razie zapraszam Was do naszej wspólnej przygody, odkrywając ten bajeczny i naprawdę klimatyczny, rozbudowany świat wikingów. Co mi możesz w ogóle powiedzieć o tej grze?
No jesteś wikingiem i raisujesz shield wall.
<laughs> Stawiam sidło, tak? Okej.
Tak.
I co dalej?
I o, zobaczysz, będziesz ścinał drzewo, zapieprzał z motyką. Będziesz polował na dziki, na jelenie, będziesz zabijał potwory, będziesz craftował armor, będziesz wydobywał miedź i
Okej. Okay.
ten tyn.
Jestem w grze.
No ja też dołączę. O, jesteśmy.
Cześć.
Michał King. Spoko.
Muszę pogadać z tym ptaszkiem?
Tak. Okej.
Au, nie bij mnie.
Należy ci się.
<laughs> Za co?
No.
Czekaj, stój, chodź tutaj. Chcę cię obczaić. Ty, czemu mam takie same włosy?
Nie, nie mam takich samych.
Nie. Taką samą twarz mamy.
No patrz. Ale wszyscy w wikingowskim Afterlife mają taką samą twarz. Okej, musimy...
Valheim.
Hi.
Czemu nie Valhalla?
A nie wiem.
Była copyrighted, tak? <laughs>
Kopmy dokładnie.
Okej, ten ptaszek się gdzieś poruszył. Ja mam za nim iść dalej?
Znaczy tam rozmawiać z nim możesz.
O, a to mam, czy mogę?
To jest... Znaczy możesz, to jest tutorial. Gdzie ty jesteś?
Ty, czemu ja go uderzyłem właśnie? <laughs> Walnąłem go i zniknął. <laughs> Ty, jaki potwór tu jest?
No. Bijemy go.
Pięść mi?
Znaczy?
Jak blokuję?
Prawym przyciskiem myszy.
Czy ja ciebie mogę uderzać?
Ale chyba wyłączyłeś PvP.
Czekaj. Uderz mnie. Albo nie, ja cię uderzę.
No. No.
I co, zabieram ci zdrowie?
Nie. Nie. Wyłączyłem, musisz chyba włączyć PvP.
No to wolę nie. O, jakiś nowy crafting recipe. Hammer.
Tak.
Prowadź.
Dobra, to ty prowadź, Michał, i ja będę szedł za tobą i będę tylko wzdychał, jak będziesz robił coś głupiego.
Okay. Woodcutting, skill improved. Create. Ale w RuneScape też trenuję bycie drwalem.
Nie ma ucieczki, Michał.
Nie ma ucieczki. Okay.
Które musisz stworzyć.
Skill improved jump. <laughs> Boże, do wszystkiego to są skille?
Skill improved breathing.
<laughs> O, potwór!
Nice.
Ej, podnosić moje rzeczy, mój loot.
Tak.
Znajdź sobie własny. O, ten jest jakiś boar, jest ten dzik.
Tak. Dawaj go. Bijemy go.
Bijemy dzika.
Nice. Podniosłem level scraps.
Moje rzeczy normalnie mi lutuje.
Spoko.
Gadałem z ptaszkiem.
O, jest beehive. Spoko.
O, miód. Głodny jestem, szczerze mówiąc. <laughs> Mam kanapkę zrobioną już. Czeka na mnie. Beehive? On mnie zaatakuje?
Tak, musimy go zniszczyć.
To jest... Au, au. Czemu coś... Ej, coś mnie zabija. Au, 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 au.
No musisz uciekać. Beehive cię zabije.
Gdzie jest moje zdrowie? O, 10, 9, 8.
14.
Ej, ja zginę.
O, czekaj, czekaj. Podnieś to i zjedz.
<laughs> Grzyby mi normalnie daje.
Żryj grzyba.
Domowej roboty, czy nie? Jeżeli widzę jakiegoś potwora, czy jestem w stanie ci go jakoś spingować, czy nie?
Chyba nie. Chyba nie, wiesz.
O, tu można dodge robić.
Chyba
A, jak Dark Souls.
nie.
Czemu nie miałem skill improve dodging?
<laughs> Chyba nie ma.
Halo, gra. Czemu? I torch.
Wiesz co, możemy tutaj zostać na noc.
Tylko jest problem, bo jest łóżko tylko dla mnie. <laughs> Ja chcę być drwalem. Ty możesz zabijać potwora, ja będę drwalem. Ja chcę być drwalem.
O, kolejna chatka. Ale z czego?
O, potwór, potwór, potwór.
Oj. Jeb, z pałki.
Może jak masz wbudowany młotek i wybudujesz workbench, możesz...
No.
O, czekaj, deer. Chyba nie. Możesz dekonstruować rzeczy i dostajesz wszystkie materiały, za które były wbudowane.
O. Okej. No ja teraz ścianę rozwaliłem, ale podejrzewam, że nie dostałem wszystkich materiałów.
No dużo nie, ale to nieważne. O, kolejny.
Kolejna chatka. Chatek a chatek.
Mhm.
Ten świat jest w ogóle duży?
Ogromny, no. Sprawdź sobie, odzoomuj sobie maksymalnie, zobaczysz.
O. O, okej, widzę.
Jest masa biomów, duża gra.
Gdzieś cały czas dostaję jakieś te aury Jezusa. O co to chodzi?
Level upujesz. Możesz sobie otworzyć i zobaczyć, jakie masz skilla.
Blocking, access, wood cutting, ale może jumping było chyba. O, jelonka widzę. O, jelonek!
A nie dogonisz go.
Nie? A jak go zagonimy?
Trzeba... Znaczy możemy spróbować, ale łatwiej jest, jak masz łuki strzały.
Okej.
O, berries.
Głodny jestem.
No, zbieraj.
A mówię...
No, IRL.
<laughs> No. Raspberries. Witaminki. Witaminki, witaminki. Dla chłopczyka i dziewczynki. <laughs>
Spoko.
No i widzę tylko dwa znaczniki. Ten domek, który postawiliśmy i to chyba kółko, gdzie się zespawnowaliśmy.
A jak oddalisz trochę. Aha, bo nie ten. Dobra, chodź, wracamy.
Zepsułem?
No trochę, chodź.
Wszystko zepsułem. Te krzaczki można jakoś przenosić z tymi berries?
Nie jestem pewien, chyba nie. Ale dostajesz seeds, które możesz potem splancić. No.
<laughs> Które możesz splancić.
Ponglish!
<laughs>
Możesz użyj tego.
O, widzę rzeczywiście. Okej. Czyli zepsułem na samym początku już.
<laughs>
No właśnie, bo tutaj jest zegar całodobowy.
Warto tam iść. Tak.
Dnia i nocy.
Tak.
Masz zegarek?
Nie, nie mam zegarka, ale zobacz.
Nie masz zegarka.
Mam zegarka.
Co dropi iPhone'a? <laughs> Co to jest za jakieś światełko? A, okej, odbija się od wody. Uuu. Pretty.
Ty. Jak nie będzie, to po prostu budujemy sobie domek gdzieś tutaj i potem łódź, tak.
Łódź? O. Ty, można łodzie budować. O.
No.
Ty, co to jest za fajne? Co to jest za nami? Widzisz to?
Nie wiem, jakieś no, drzewo życia.
Jakieś magiczne drzewo. Możemy się tam wspiąć? Ty podsadź mnie.
Wiesz co? Nie wiem. <laughs> Tak.
<laughs> Podsadź mnie, Krzysiek. Ej, podsadź mnie.
Będziemy musieli budować ogień.
Czemu musimy budować ogień? Nie możemy dalej kontynuować podróży w ciągu...
Znaczy, może, w sumie możemy. Nie jest aż tak niebezpiecznie.
Jestem strasznym wikingiem. A, ja się nie boję ciemności. Czy się boję ciemności? Gdzieś tu mam jakieś statystyki głodu? O, widzę, widelec po lewej stronie, tak?
Mhm, tak.
A pićko?
Nie, nie, pić nie musisz, tylko jeść. Wikingowie nie pili.
<laughs>
Gdzie?
Jelonki i potwór tam są, przed nami.
A no, skradamy się?
Tak, ja się skradam. Potwór biegnie. O, chyba...
No, zobaczymy.
Zobaczył cię, jak myślisz?
Chyba tak.
Nie.
O, już prawie pod nim jestem. Okej. Na pochybel!
O!
Nie, zabiłem go.
Jest! Nie, nie zrobiłeś go, on poszedł spać. <laughs>
Tak. O, Michał, dawaj. Bijemy, bijemy.
Co bijemy?
Jelenia.
W wodzie jest!
No, o, spoko.
Dużo ci pomogłem, wiem. Dałem informację.
Chyba nie daję niczego innego.
To drzewo fajnie wygląda.
No.
Jelonki śpią, jak myślisz?
Nie. <laughs> Chyba nie.
No, bo mokry jeszcze jestem. Jestem mokry, jest mi zimno.
Wszystko zsia.
Tak.
Bijemy go.
Po dziku.
Dobra, to ja ustawię...
Po dziku. Potwory z niebieskimi oczami. Jest ich dużo.
Czekaj chwilę.
One są jakieś niebezpieczne?
W tej chwili chyba nie.
Czemu mam gwiazdkę przy nim?
To znaczy, że jest zupgrade'owany potwór. Bardziej bezpieczny.
Au.
Okej, są niebezpieczne, idziemy.
Au, au, au.
<laughs>
Au, au.
Miał, grałeś Dark Soulsy.
Tak, grałem. Ty zabijasz je. To ja poczekam. Ty, tam jeden się zablokował na tych.
Tak.
Bardzo dobrze. Okej.
Widzę jeszcze trzy inne, ale są daleko.
On w ciebie coś w czymś rzucił, w ciebie czymś.
Tak. Rzucałem kamieniami. Sorry, muszę coś zjeść.
Au.
Przerwa.
Czemu ja mam 3 zdrowia, Krzysiek?
Uciekaj! Oh.
No.
Oh.
Au.
That's not good.
Game over?
<laughs> Zaraz się zrespisz.
Game over. Koniec gry, muszę od nowa grę kupić. Czemu jestem nago?
Musisz odzyskać swoje przedmioty.
Ojejku, to jest kawał drogi.
Biegnij! Biegnij!
Zimno mi będzie zaraz.
Biegnij!
Jeszcze nie zabijaj wszystkiego?
No nie, chillowałem się w domku.
Ja myślałem, ty, tu potwór do mnie idzie.
Gdzie?
Zabij go.
A, widzę go. Odzyskałeś przedmioty?
Tak.
Nice.
A ten jest <laughs> na górze.
Tak. O, okej, mamy problem. Idź do domu, Michał.
Za tobą, za tobą, coś jest dużego, ej.
Tak, wiem, wiem. Nie chcemy z tym teraz walczyć.
Czemu to... Zabij go. Już nie żyje praktycznie.
O, spoko. Jednak tam się udało. Nice.
<laughs> Michał King, pogromca potworów, poległ w walce z dachem. <laughs>
Grawitacja to największy ten przeciwnik.
Tak. Skończyła mi się stamina. No przegrałem z dachem. A mam rag tunic. To powinienem ubrać na siebie?
Tak.
Czemu tego nie ubrałem?
Nie wiem.
Dlatego jestem nago.
Może lubisz chodzić nago, bo ja tam.
A to więcej jest domków.
I potworów.
Okej. Będziemy ich zabijać, czy...
Naprawiłeś sobie rzeczy?
Ale muszę naprawić?
Tak.
Okej, to wracam do domku. Zamykam drzwi. A ty, o, palę się, Krzysiek, palę się!
O, się!
Palę się! Co ty za ogień postawiłeś? Nie mogę wejść do domu! Ej, palę się! Ja zginę. Ja zginę. Mam 2 HP. 2 HP.
Skocz tędy, Michał, hej!
Mam 2 HP. Co ty za ogień tam postawiłeś? Przed domem. Jakaś pułapka normalnie na mnie. Jak je ugotowałeś?
Używasz cooking station.
O, cooking station, cook item. O, to samo dało na ten.
Tak, tylko musisz czekać, aż się zrobi, bo inaczej się spali.
Okay. Ono się psuje?
Jedzenie nie. Jesteśmy w niebie.
Elegancko. Elegancko. Okay.
Okej, kontynuujemy?
Mhm. Obczaiłeś te wszystkie domki tutaj?
Tak.
Co to był za głos? A, pali.
Jak tylko skończy się palić, będziemy kontynuować.
<laughs> Jak tylko skończy się palić.
Tak.
Nie.
Dziki, przepraszam. O.
O, szkielet!
Ach, cholera.
Ty szkielet.
Dawaj go. Bijemy go.
On mnie zabije?
O, biją dosyć mocno, także trzeba blokować.
O, Jesus.
Nice.
Czemu tego...
Jesteśmy...
Ktoś do mnie strzela z łuku. Jest, szkielet. Strzela do mnie z łuku.
Bigo!
Au. 15 HP mi uderzył. Jesus Christ.
Biją balony. Jesteśmy teraz w dosyć niebezpiecznym miejscu chyba dlatego, wiesz?
Czemu on mi ten łuku nie wydropił? Co, jakieś... Coś mnie goni.
A. O, jedzonko, jedzonko. Super. Nice. Trzeba zaznaczyć to miejsce.
Oj.
O kurde.
Strzałę możesz blokować?
Nie jestem pewien.
Kolejna strzała? Czy mi się wydaje? Mam tam iść?
Jak chcesz, możemy, ale pewnie zginiemy.
Okej, to nie.
Tam jest dużo szkieletów. No, mamy problem. Uciekamy?
Zabijaj! Jesteśmy bogami. Farmimy moby.
Nice.
Widzisz, jesteśmy super. Czarny las.
No to co?
O, udało nam się dojść, chyba.
To jest niebezpieczne miejsce, więc proponuję tutaj tak nie walczyć.
No, ale tu jest ten Eikthyr. Do niego, no tu mieliśmy iść.
Mhm. No to dawaj, to idziemy dalej.
Znaczy, no tu mam ten punkt, który mi mówiłeś.
Mhm. Znaczy przed tym jak... Zresztą zobaczysz. Nie będę niczego zdradzał.
Patyk.
Mimo wszystko trzeba będzie wybudować domek. Niedługo.
O, ale to ładnie.
No.
Piszę, żebyśmy zrobili super broni armor. <laughs> Jestem tutaj z młotkiem i w piżamie.
Tak. To teraz? No.
Trzeba jakąś offering zrobić.
Jak spójrz sobie na ten runestone i zobaczysz, jaki offering.
A. Mięsko tego. Trzeba dać.
Chyba, znaczy chodzi o trofea.
Tak? A to nie mam trofea, mam chyba jelonka. A, wiesz co, nie wiem, czy to jest dobry A, trzeba mieć dwa.
A widzisz. It's up to you, but możemy...
To nie, może, wydaje mi się, że to nie jest mądry pomysł.
No, to nie jest mądry pomysł.
To nie jest mądry pomysł.
Nie w tej chwili, także proponuję wybudować jakiś fajny domek.
W pobliżu tutaj?
Niekoniecznie tutaj może... Znaczy nie, to nie jest... To miejsce będziemy odwiedzali tylko raz, wiesz? O, świnia.
Świnie!
Świnie! Jemy!
Jej, świnie.
Jemy!
Chodź tu, świnio.
Ty na hita ją zrobiłem. O! Ale mam super młotek. Krzysiek, ja chcę łuk.
Wiem, wiem, niedługo będziemy mieli. To chodź, znajdziemy jakieś fajne miejsce na wybudowanie bazy. Żeby użyć po prostu tego domku jako taki temporary base.
Czekaj.
I dalej eksplorować.
Idę za jelonkiem.
O, dobra, to poluj.
Idę za jelonkiem. Nie widzi mnie. Nie widzi mnie menda. Chodź tu. Chodź tu. Głodny jestem. Masz! Jest! Nie ma Tak.
Udało się?
Po jelonku.
Nice.
Nowy jakiś materiał. Deer hide.
Chodzi o to, że waga, bo masz limitowaną ilość wagi. Mam teraz 247 na 300.
Ja mam 99, ja mogę zbierać przedmioty.
To oddam ci najwyżej kamienie.
<laughs> Kamienie będę mu dźwigał, no. Świnia!
O, świnia, rzeczywiście.
Świnie! Ja wezmę tą dalej. Chodź tu, świnio!
Ile masz już leather scraps?
O, właśnie znalazłem. Mam w tym momencie 4.
A ja mam 3. Dobra, będziemy mieli łuk.
Okej, tylko ten on dachu nie ma.
No to się wybuduje. Aha. Ten domek w ogóle jest zrypany.
Au, palę się!
Uważaj!
Trzeci raz mnie podpaliłeś.
To ja cię podpaliłem.
Idziemy do domku. To jest ptaszek. To jest trochę tu ciasno jest.
Weź sobie ten. Sorry.
Ja mam wziąć leather scraps i zrobić łuk?
Tak.
Skąd zrobiłeś strzałę?
Znaczy strzały znalazłem. A ja sobie zrobię lepszego aksa.
O, to ja będę łucznikiem.
A będę walił z aksa.
Potrzebujemy 8 leather scraps.
8.
Aha.
A, szlag. Masz kamienie?
Nie wiem. <laughs> Mam.
To włóż ile tam kamieni. Dobra. I weź teraz 50 kamieni.
Mam wziąć te 50 kamieni?
Tak.
Okej.
I teraz chodź na zewnątrz.
Uważając, żeby się nie podpalić.
Wybierz... Tak. Wybierz młotek.
Mhm.
Otwórz menu i wybierz misc. I wybierz stone pile.
Miscellaneous stone pile.
Mhm. I wybuduj.
Okej.
Tak. I teraz jak to zniszczysz środkowym przyciskiem myszy, dostaniesz 50 kamieni.
Młotkiem.
Mhm.
A. Spoko. Ma to sens.
Nie wiem, czy teraz jest sens eksplorować, więc proponuję...
Zdrzemnąć się, ale na jednym łóżku? To jest
A sklejmowałeś to?
Nie, pokazuję, że to jest twoje łóżko.
A, nie możesz sklejmować, to czekaj, możemy wybudować dla ciebie.
Nie zmieści się, nie ma miejsca.
Chcesz pościnać trochę drewna? Sorry.
Ja bym sobie poszedł zjeść kanapkę.
To idź sobie zjeść kanapkę i idę ścinać drewno.
Okej, dobra. Mogę zostać tutaj w domku?
Tak, nic nie powinno się tam zabić.
Okej, to zjeść kanapkę.